Cześć!
Cześć!
To znowu my, Dzieciaki od Kuchni.
To znowu my, Dzieciaki od Kuchni.
Witamy Was po wakacyjnej przerwie. W tym czasie zaczerpnęliśmy nowych inspiracji, nowych smaków, nowych połączeń, które się fajnie sprawdzają. Oliwka tutaj i Bartek nie mogą się doczekać. Zobaczcie, oni już mi wyrośli przez te wakacje, więc już, słuchajcie, nie mogę się chować za Bartkiem, bo mnie zasłania całą. Oliwka, co, co chciałabyś powiedzieć?
Mamy sprzęty, to są sprzęty, mamy miski, mamy do mieszania i mamy do oleju.
Tak, i stworka.
I stwory.
I słuchajcie, yy, te miski i sprzęty już czekają na kolejne spotkania z Wami.
Się cieszą.
Yy, tak, one się cieszą. Słuchajcie, w tym sezonie yy, pokażemy Wam potrawy z kuchni zazwyczaj takiej standardowej, jak i dla osób, które borykają się z różnymi nietolerancjami. Nietolerancją glutenu, nietolerancją laktozy oraz yy, białek mleka odzwierzęcego, jak również dla osób, które nie mogą jeść jajek. Każdy z tych filmów będzie na stronie głównej oznaczone odpowiednimi ikonkami. Także serdecznie Was zapraszamy. A już za tydzień, w najbliższy czwartek, słuchajcie, Bartek pokaże Wam już pierwsze danie, pierwsze ciacho, słuchajcie, zarówno dla e, osób, które mogą jeść gluten, jak i dla osób, które nie mogą jeść glutenu oraz dla osób, które nie mogą e, na przykład spożywać e, mleka ani laktozy. Także widzimy się już w najbliższy czwartek. Zapraszamy Was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!
Pa! Pa!